Dzisiaj wyjątkowe wydarzenie. Radom staje się Centrum Polskiej Sztuki. Będziemy pokazywać kolekcję Wojciecha Fibaka, nowe pokolenie. I będziemy tutaj mieli wyjątkową możliwość i wyjątkową szansę zobaczyć przegląd najlepszej polskiej sztuki artystów, którzy ukończyli swoją, swój proces edukacyjny po osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli już w wolnej Polsce. E, takie motto przyświecające kolekcji Wojciecha Fibaka, sam Wojciech Fibak o tym mówi, że on zbiera najwybitniejsze prace najlepszych artystów. Czyli to już jest dla nas najlepsza rekomendacja, że zobaczymy naprawdę dzieła wybitnych artystów, którzy osiągnęli już światowy poziom, jak Ewa Juszkiewicz, Wilhelm Sasnal, Marcin Maciejowski. Za mną tutaj widoczna Agata Kus. Będziemy mogli zobaczyć osiemdziesiąt prac, trzydzieści jeden naprawdę wyjątkowych artystów.
Zostałem zaproszony do wystawienia z mojej kolekcji obrazów nowego pokolenia, więc stworzyła się okazja, aby w tej pięknej przestrzeni, takiej nietypowej, bardzo klimatycznej pokazać te prace. To najwyższej klasy i to są najważniejsi artyści, najważniejsze artystki, właśnie reprezentujące ten, ten nowy nurt, rozpoznawane światowo. Wiele z tych prac w ostatnim roku to już nabywałem w Los Angeles, czy w Tokio, czy w Paryżu, czy w Zurichu. Galerie biją się właśnie i te światowe galerie biją się o to, aby reprezentować polskie artystki czy polskich artystów, także mamy naprawdę pewnego rodzaju Eldorado. Czuję się tu jakąś historię, czuję się no, ten kontakt, zderzenie właśnie z, z starych murów elektrowni i tak wspaniale odświeżonych, odnowionych z, z tymi takimi nowoczesnymi pracami, to, to stwarza, stwarza wielkie wrażenie.
Agencja kreatywna Maku Media. Kreatywność wspierana technologią.